Wiesz, że czajnik mama dostał?
O. To ile ty łącznie już nie grałeś teraz?
Prawie 2 lata. O, patrzcie, widzicie? Jestem demonem.
Ty wracasz do grindu w takim razie?
Ja?
No.
No pewnie, pewnie widzę. Teraz będę grał w Fortnite profesjonalnie. To chyba oczywiste, co? No ta, widzowie. Dzisiaj wbijam czempiona i jutro gram turniej jakiś. O, patrzcie, widzicie? Jestem demonem. Mówię wam. Za ciężko będzie wrócić? Tam. Ja jestem demonem, serio. To jest typ? Nie da się, kurna. Ale w ogóle gorąco u mnie jest. <clears throat> Jezu. <laughs> Siema.
Pit, Jakub.
No hej.
Słyszałem, że to już oficjalny ten.
No pewnie, gramy w Fortnite, Tomek.
Co ty, chory jesteś?
No jestem chory w sumie.
A. A co ty tak postanowiłeś sobie napisać for fun dla nich, czy możesz sobie stworzyć konto?
No pewnie. Jakoś tak to wyszło.
Aha. A to ile ty łącznie już nie grałeś teraz?
Nie wiem, kurna, długo. Prawie 2 lata. Nie no. Nie zaliczając innych kont. <clears throat>
<laughs> Jakich? <laughs> Nie wiem, o co chodzi. A ile ty potrzebujesz do grania areny jeszcze?
No mało, mało. Zaraz będę mógł grać.
Wbijasz 2K na arenie i pustosza.
<laughs> Ta? Tym bardziej, że nie wiem, co się dzieje w gierce, jak się teraz to gra i w ogóle.
No też nie wiem.
Jakaś arena? A co, ty nie grasz?
Nie no, już gram. Kiedyś nie grałem.
Kiedyś nie grałeś? W sensie kiedy?
Wakacje.
Oj. Kurna. O, full piece, kurna, like Kazama 5?
Nie no, nie mów mi o nim lepiej.
Nie, ja jestem demonem, Tomek, ja jestem demonem.
Co? Robimy quali i wtedy dostajesz bana? Czy kiedy?
No tak. To chyba logiczne. Na casualach nie ma na mnie mocnych.
Perki odbieraj pod siódemką.
Odbieram, odbieram cały czas. Ja już ogarnąłem tą grę po jednej grze.
Ja nie miałem jakiś nową na tym custonie.
Ja muszę jakieś quest porobić. Żeby ten... bić ten level, bo jeszcze 4 levele mi brakuje. Wykrzyknik Fortnite, widzowie, jakby ktoś się zastanawiał, o co chodzi.
Big Quitting Valorant? Co robisz?
Nie wiem, w sumie nie grałem w Valoranta.
Jak nie grałeś? Co teraz robiłeś?
No nie... No kurna... Streamowałem Valoranta, bo miałem czas, bo chory jestem.
A to ty nie grałeś nic teraz?
No w FIFA grałem czasami, ale tak to tylko w FIFA. Ej, ja mogę tak zrobić, chwila. O kurna, ale lecę na typa młotem. <coughs> Kurna. <coughs> Ale epickie zwycięstwo.
A czemu ty sobie dałeś podłogę w niku?
O kurna.
Ej.
A nie wiem, tak jakoś wyszło, kurna. Nie, bo <coughs> akurat taki nikt nie był zajęty.
A to możesz sobie dać jakąś taką niewidzialną kropkę.
A po co?
No nie wiem. Żeby mieć normalny nick.
No, mam normalny nick. W każdym momencie mogę go w sumie zmienić. O, typy.
Gdzie?
Tam.
Jedziemy.
Kurna, nie da się z tego łuku strzelać. Kiedyś to takie głowy siadały. O. <laughs> No ta. Rzeczywiście siadały. Kurna, przecież z tego to się nie da wyjść.
Właśnie Fancy, weź odblokuj słowo czajnik u mnie na czacie.
Pierdzielony czajnik. O, ja strzelam przez krzaki do typa. Nie zabiję go, chcę go... O, ty kurna.
A wiesz, że ktoś dzisiaj na moim czacie właśnie o tobie pisał? Tak przed tym, jak odpaliłeś się?
No widzisz? On to chyba...
Że... Dawaj, zrób triple edita, na pewno potrafisz.
<coughs> Triple edita?
No, dajesz.
No dobra. Czekaj.
Ale demon.
Chłopie, jestem demonem. Double triple edit, ja tego kiedyś nie potrafiłem zrobić. Kurna, tego w wodzie można używać?
Tego.
Tego młota?
No.
Gra jest popierdzielona.
Jego możesz użyć w taki sposób, że używasz go, wywalasz i podnosisz jeszcze raz i wtedy stawiasz swoją ścianę, żeby skancelować tak jakby animację.
A, wszystko zrozumiałem.
No to uderz sobie tym kilofem o ziemię i spróbuj budować od razu. Nie możesz, co nie?
No nie da się.
No to uderz i wyrzuć go z EQ.
Nie da rady tak.
No jak? No uderz i wyrzuć go z EQ.
No jak mam ci go wyrzucić?
No, otworzyć ekwipunek i go wyrzucić.
No ale to później muszę jeszcze to wyłączyć, ja nie mam takich szybkich palcy.
<laughs>
Uff! Wow!
To boty czy typy? Typy.
Ostatnie duo. O! Ale wlatuje z niego z młota. O!
Na hita jest.
Prawie 200. <coughs> Winek Fortnite. Wykrzyknik Fortnite, widzowie, jak ktoś chce wiedzieć, czemu taki idzie.
A to ty wracasz do grindu w takim razie?
Ja?
No.
No zobaczymy, jak się będzie grało. Ale widzę, że jest farma. A są snajperki?
A Competitive chyba nie ma.
Kurczę, to chyba nie wracam. A są jakieś sensowne turnieje, w których można coś wygrać?
No price pool jest chyba taki sam, jak był, jak dostałeś wtedy bana.
Kurna, którego? To znaczy ten.
<laughs>
No gościu, ludzie mnie kurna snajpią. Serio. I znęcają się nade mną. Ja dopiero do gierki wszedłem.
Odblokowane słowo challenge. Weź fancy to odblokuj.
A ludzie chodzą za mną i mnie biją. Jak coś tam z 20 osób jest w tym budynku. Po tej arenie kończymy gierki? Nie, no nie.